Cześć, z tej strony Karolina z 8 Podcast i dzisiaj, ostatniego dnia miesiąca, przychodzę do Was z historią, która właśnie związana jest z tym dniem, z 31 października. I będzie to historia tak zwanego halloweenowego mordercy. Także bez dłuższych wstępów zacznijmy. Lisa Ann French miała 9 lat, kiedy została zaatakowana i pozbawiona życia 31 października 1973 roku w Fond du Lac w Wisconsin. Jeśli chodzi o samą Lisę, nie mam tutaj niestety zbyt wielu informacji o niej, poza tym, że jako mała dziewczynka miała zawsze najbardziej stylową fryzurę wśród swoich koleżanek, a to dlatego, ponieważ jej mama była fryzjerką. Sama Lisa Ann była pełna życia, radosna i wszyscy ją uwielbiali. Natomiast jeśli chodzi o 31 października, to tego właśnie wieczora w Fond du Lac pogoda była zimna, temperatura niska, tak więc pierwotny strój Lisy, który chciała założyć na ten wieczór, musiał zostać nieco zmodyfikowany, a sama dziewczynka przebrała się w strój, który jej mama określiła potem jako mały włóczęga. Dżinsy pokryła taśmą klejącą, na sobie miała o wiele za dużą zieloną kurtkę w stylu parki oraz kapelusz z dużym opadającym na twarz rondem. Na twarzy dodała kilka piegów, a mama pomogła jej zrobić niewielką charakteryzację makijażową. Lisa Ann nie mogła się doczekać, kiedy po kolacji będzie już mogła wyjść ze swoim koszyczkiem, pukać do drzwi sąsiadów i z okrzykiem cukierek albo psikus zbierać słodycze, które miały jej starczyć na co najmniej kilka następnych tygodni. Po godzinie 18 pożegnała się z rodzicami i wyruszyła na łowy. Okolica, w której Lisa mieszkała z rodzicami, opisywana była jako bardzo bezpieczna i musimy pamiętać, że prawie 50 lat temu to były, może to jest bardzo wyświechtane, ale inne czasy. Tak więc dlatego rodzice nie obawiali się puścić dziewczynki samej z domu. Zresztą Lisa miała się spotkać z koleżankami ze szkoły, no i dziewczyny razem miały w planie chodzić od mieszkania do mieszkania i zbierać słodycze. Miały zamiar też pójść na miejsce, które było wtedy nazywane Pumpkin Place, ponieważ tam miała się odbyć zabawa halloweenowa. Miejsce to znajdowało się też niedaleko domu Lisy. Jednak tamtego dnia, w ciągu dnia, Lisa nie zachowywała się jak grzeczna dziewięciolatka, więc matka powiedziała jej, że nie może pójść na imprezę do Pumpkin Place z koleżankami i ma być w domu przed 19. Więc czas, który wyznaczyła jej rodzicielka, wystarczył tak naprawdę tylko na odwiedzenie kilku najbliższych domów i powrót do swojego domu.
Pierwszy dom, w którym się pojawiła, to był dom, w którym mieszkała jej nauczycielka. Drugi dom, który odwiedziła, należał do rodziców jej koleżanki z klasy, a trzeci dom, który odwiedziła, należał do Geralda Turnera i znajdował się przy 152 Rose Avenue. Lisa kojarzyła tego mężczyznę, dlatego nie obawiała się iść do jego domu. Zresztą Gerald i jego dziewczyna mieli małe dziecko, którym czasem opiekowała się, czy bawiła się z nim Lisa i jej siostra. Czasami Lisa siadała na schodach domu Geralda z mężczyzną i pokazywała mu jakieś drobiazgi, które miała, albo chwaliła się mu jakimiś swoimi zabawkami. Mężczyzna zawsze był dla niej miły, zawsze ją słuchał, wyrażał zainteresowanie, także jak widzicie, nie miała się czego bać. Jednak niestety w noc czy w wieczór halloweenowy, kiedy weszła do domu tego mężczyzny, nigdy więcej już nie była widziana żywa. Kiedy Lisa nie wróciła do domu o 19:30, jej matka zaczęła się nieco niepokoić. Ale pomyślała raczej, że Lisa ją testuje, naginając delikatnie zasady, które wyznaczyła jej matka, albo że chce po prostu zebrać trochę więcej cukierków, niż że po prostu stało się coś złego. Jednak kiedy godziny mijały, a dziewczynki nadal nie było w domu, matka wyszła na zewnątrz i zaczęła ją szukać. Wiadomość rozeszła się lotem błyskawicy o tym, że Lisa zaginęła. Policja została bardzo szybko poinformowana o tym, a w poszukiwania włączyła się cała lokalna społeczność. Następnego dnia ponad 5000 ludzi szukało Lisy. Zostało wydrukowane ponad 6000 ulotek z podobizną dziewczynki i opisem tego, w co była ubrana, i tymi ulotkami zostało oklejone całe hrabstwo. Lokalna stacja paliw rozdawała prawie 100 litrów benzyny każdemu, kto tylko się tam pojawił i mówił, że pomaga w poszukiwaniach Lisy. Tak więc lokalna społeczność zaangażowała się bardzo mocno w poszukiwania dziewczynki. Okoliczne rzeki i tereny podmokłe zostały przeszukane gruntownie, a do poszukiwań używano koni w miejscach, gdzie nie mogły dotrzeć samochody. Ludzie też pieszo przeczesywali dosłownie każdy centymetr lasów, pól, wszelkich opuszczonych terenów. No i nic. Zero jakiegokolwiek śladu po dziewczynce. Jednak niestety miało się to zmienić 3 listopada.
Wtedy to pewien farmer jechał traktorem do domu około godziny 11:30 w ciągu dnia. Przy zjeździe na autostradę przy drodze McCabe zobaczył dwa stojące worki na śmieci. Farmer zatrzymał się, żeby zajrzeć do worków i zdał sobie sprawę, że właśnie patrzy na ludzkie szczątki. A dokładniej to była Lisa, ubrana w te same ubrania, które miała na sobie 31 października. Przed przybyciem policji na miejsce pojawili się tam ludzie, którzy zamieszkiwali okolice i możecie sobie wyobrazić, jak bardzo byli zszokowani, kiedy zdali sobie sprawę, że w ich okolicy żyje taki zwyrodnialec. Funkcjonariusze policji po zabraniu worków na komisariat potwierdzili, że w środku znajduje się ciało Lisy i co więcej, dziewczynka została brutalnie zamordowana, a oni sami nie mają pojęcia, kto mógł dopuścić się takiej zbrodni. 6 listopada dosłownie cała społeczność pojawiła się na pogrzebie dziewczynki, żeby ją pożegnać. Do dzisiaj nie jest jasne tak w 100%, kto albo co doprowadziło policjantów do Geralda Turnera, czy może ktoś widział dziewczynkę tamtego wieczora, kiedy wchodzi do jego domu. Lecz funkcjonariusze przez 9 miesięcy przesłuchania mężczyzny badali go pod każdym kątem i byli w końcu pewni, że to jest ich sprawca. A dodatkowo pewność tę pogłębił fakt, że w domu Turnera policjanci znaleźli materiały dla dorosłych z udziałem nieletnich. 8 sierpnia 1974 roku 26-letni Gerald Turner przyznał się do pozbawienia życia Lisy. Przed sądem jednak zeznał, że przyznał się, bo był zmęczony nieprzerwanym kontaktem ze strony policji przez bite 9 miesięcy i że tak naprawdę to on tego nie zrobił, o co jest oskarżany, ale po prostu przyznał się, żeby mieć święty spokój. Jednak z drugiej strony Gerald Turner opisywał ten wieczór z taką dokładnością i tak odpowiadająco do obrażeń, jakie miała dziewczynka, że po prostu nie było możliwe, żeby to zmyślił, żeby mieć święty spokój. Według Turnera tamtego wieczora do jego drzwi zapukała Lisa. Tamtego wieczora też, jak mężczyzna określił, był wyjątkowo podniecony i przez to podniecenie mężczyzna zdecydował się zaprosić dziewczynkę do środka. Wieczór nie potoczył się dobrze i Turner zaczął w końcu napastować dziewięciolatkę. W pewnym momencie, jak powiedział, zdał sobie sprawę, że dziewczynka nie oddycha. Zaczął akcję reanimacyjną, bo jak sam twierdził później, nie planował jej pozbawiać życia. Zatem kiedy zaczął reanimować Lisę, do domu weszła jego dziewczyna.
I wtedy Turner założył na ręce skarpety i przeniósł dziewięciolatkę do łazienki tak, żeby jego dziewczyna jej nie znalazła. Sama dziewczyna Turnera zeznała, że nie było jej wtedy w domu przez cały wieczór, bo zabrała ich wspólne dziecko na zabawę do wspomnianego wcześniej przeze mnie Pumpkin Place. Jak zeznawała dalej, było to około 19:15 i jej chłopak leżał na kanapie ubrany w szlafrok. Od początku samego wieczora powiedział jej, że czuje się bardzo chory i że woli zostać w domu i odpocząć. Wiele razy wstawał też z kanapy i chodził po salonie. Ona sama, jak powiedziała, nie wchodziła ani do sypialni, ani do łazienki. No i wtedy wyglądało to trochę tak, jakby ją pilnował, czy nie wchodzi czasem właśnie do łazienki. Dziewczyna wzięła to na karb choroby, że podczas niedyspozycji każdy ma jakieś swoje dziwactwa. Zresztą ona miała iść w odwiedziny do swojej matki, także dłużej sobie tym nie zaprzątała głowy, tym dziwnym zachowaniem Geralda. No i wtedy właśnie mężczyzna po wyjściu swojej dziewczyny miał wynieść ciało Lisy. Tak uważają generalnie funkcjonariusze, którzy zajmowali się tą sprawą. Sam Gerald utrzymywał, że dziewczynka nagle przestała oddychać, a on nie wiedział czemu. Tak on twierdził. Natomiast autopsja wykazała, że powodem śmierci dziewczynki nie było przypadkowe uduszenie, tak jak twierdził Gerald, tylko że dziewięciolatka zmarła z powodu szoku. A będąc dokładniejszą, zmarła, bo została wystraszona na śmierć. Turner został winny morderstwa drugiego stopnia, czyli odebrania życia ze złej woli, ale bez cech premedytacji czy wyrachowania. I od 2 lutego 1975 roku zaczął odsiadywać swoją karę. Natomiast w 1992 roku Turner został wypuszczony warunkowo za dobre sprawowanie po odsiedzeniu tylko 17 lat pozbawienia wolności za uprowadzenie, napastowanie i morderstwo. Po wyjściu przeprowadził się do Milwaukee, do domu, który jest obiektem takim przejściowym dla więźniów, pomagający przystosować się do powrotu do społeczeństwa. Jednak lokalna społeczność nie chciała mieć nic wspólnego z tym mężczyzną, ponieważ bardzo dobrze zdawali sobie sprawę z tego, kim on jest. No i pod domem protestowali nie tylko okoliczni mieszkańcy, ale zbierali się także ludzie z całego stanu, bo nie godzili się na taki stan rzeczy, żeby ten mężczyzna wyszedł na wolność. Protestanci pojawiali się także w miejscu jego pracy i ludzie byli bardzo mocno zdeterminowani, żeby mężczyzna ten wrócił z powrotem do więzienia.
Jeśli chodzi o jego pracę, to ostatecznie został z niej wyrzucony. Niecały rok po wyjściu Turnera na wolność w listopadzie 1993 roku został złożony pozew cywilny, w którym ludzie domagali się, by sąd rozważył ponowne osadzenie Turnera w więzieniu. No i sąd ponownie nakazał umieszczenie Turnera w więzieniu i ponownie chciał go wypuścić w lipcu 1994 roku. Ale znowu mieszkańcom stanu Wisconsin udało się zablokować tę możliwość. W związku z tymi przepychankami sądu w sprawie Turnera w prawie stanu Wisconsin w rozdziale 980 jest umieszczone prawo zwane właśnie prawem Turnera, które polega na tym, że wyznaczony do tego ośrodek ma przetrzymywać Turnera po odbyciu kary pozbawienia wolności, żeby nie dopuścić do tego, żeby żył w społeczeństwie, ponieważ jest skrajnie niebezpiecznym człowiekiem. W roku 98 miała miejsce apelacja złożona od zarządzenia prawa Turnera i ktoś z ławników, sędziów jakimś cudem stwierdził, że Turner nie jest przestępcą seksualnym. Przeciw Turnerowi zeznawały wtedy 15-letnia opiekunka do dziecka, która miała 15 lat oczywiście w momencie, kiedy dziecko Turnera było niemowlakiem, jego była żona, była dziewczyna, która miała z nim dziecko. I kobiety te zeznawały, że w momencie, kiedy odmawiały Turnerowi zbliżeń, on atakował je, napastował i siłą brał to, co chciał. Także to nie był pierwszy wyskok Turnera przeciwko kobietom i to nie był tak zwany wypadek przy pracy. W lipcu 1998 roku Turner został ponownie wypuszczony do domu przejściowego, a kilka dni później już groził pracownikowi tego domu nożem. Jego zwolnienie warunkowe miało być ponownie rozpatrzone, no i co tam, że Turner pozbawił życia jednego człowieka i groził nożem drugiemu. Sędzia ponownie zasądził Turnerowi wolność. W 1999 roku Turner złożył pozew przeciw lokalnej firmie, która zajmowała się zbieraniem śmieci, ponieważ odrzucili go w procesie rekrutacji, kiedy dowiedzieli się, że mężczyzna siedział w więzieniu. A w stanie Wisconsin nielegalne jest odmówienie komuś pracy, której powodem jest kartoteka przyszłego pracownika. No i na tej podstawie, jak możecie się domyśleć, Turner wygrał sprawę. Na przełomie lat 2002-2003 Gerald nadal żył w domu przejściowym i pewnego dnia odwiedzili go funkcjonariusze policji, żeby sprawdzić, jak mężczyzna sobie radzi i co u niego słychać.
I znaleźli olbrzymią ilość materiałów dla dorosłych, bardzo nieodpowiednich. Dysk komputera był wypełniony po brzegi, miał sporą ilość magazynów. Został też 3 razy przyłapany podczas oglądania filmu o seryjnych mordercach. W jednym z tych filmów był motyw dziewczyny pociętej przez sprawcę. A ponieważ Turner miał w społeczeństwie status przestępcy seksualnego i nie mógł mieć żadnej z tych rzeczy i nie mógł też oglądać takich filmów, został zabrany do więzienia i zasądzono mu 15 lat pozbawienia wolności za złamanie zasad warunkowego zwolnienia. Data wyjścia na wolność Geralda Turnera została ustalona na 1 lutego 2018 roku, jednak rodzina Lisy i Departament Sprawiedliwości w Wisconsin ponownie nie dopuścili do tego. W październiku 2017 roku Mary Ann French, matka Lisy, i Departament Sprawiedliwości stworzyli petycję, żeby zatrzymać Turnera w więzieniu. Ich założeniem było to, by w końcu prawo Turnera zostało prawidłowo egzekwowane w stosunku do tego mężczyzny. Aktualnie sam Turner dobiega 70 i raczej nie będzie dłużej przetrzymywany w więzieniu czy w jakiejkolwiek innej placówce, ale ludzie ciągle o to walczą, żeby nie znalazł się w społeczeństwie z powrotem. Psychiatra oceniający Turnera orzekł, że istnieje 20% prawdopodobieństwo, że Turner po wypuszczeniu na wolność popełni kolejne przestępstwo związane z napastowaniem. To, że mężczyzna jest już stary i pomarszczony, nie zmienia faktu, że może to zrobić. W jego głowie może pączkować już myśl, że już mu nie zależy i nie musi się starać i że ten jeden, ostatni raz on to może zrobić. W tym roku 29 października o 13:00 Turner ma być ponownie przesłuchiwany w swojej sprawie i ja jeszcze nie znam jakby efektu tego przesłuchiwania, bo nagrywam podcast wcześniej, ale w momencie, kiedy wy odsłuchujecie ten podcast, już coś wiadomo, więc jeśli pojawią się jakieś informacje, to ja je wrzucę w opis albo po prostu doczepię do następnego podcastu. I jest to oczywiście przesłuchanie w sprawie ponownego wypuszczenia na wolność. Ważą się jego losy, czy Turner wróci na łono społeczeństwa, czy zajmie się nim do ostatnich dni ośrodek zdrowia psychicznego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego dość smutnego podcastu, jakby nie było.
Mam nadzieję, że Gerald Turner do końca swoich dni nie zostanie wypuszczony na łono społeczeństwa, bo jest to mężczyzna, który zrobił wiele niedobrego i sama nie rozumiem, czemu sąd ciągle zasądza mu możliwość wyjścia. Co takiego jest w Turnerze, jak on się broni, co robi, że sędzia kolejny mu ulega. Jestem ciekawa Waszej opinii i jeśli macie ochotę zostawić ją w sekcji komentarzy, to gorąco do tego zachęcam. Zachęcam Was też do zostawienia łapy w górę, subskrypcji, kliknięcia w dzwona, ponieważ podcasty jeszcze póki co będą się ukazywać dosyć nieregularnie. No i z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za wysłuchanie i do następnego podcastu. Cześć!